Cześć, witam Cię na moim kanale. Zapraszam Cię na zdrowy dzień ze mną, co jem w ciągu dnia. Zaczynam oczywiście ten dzionek z zakwasem buraczanym. Realizowany produkt, który ma w składzie burak, czosnek, sól, przyprawy i tyle. To jest po prostu zakwas z buraka czysty, więc jeżeli szukacie właśnie jakichś takich właśnie zakwasów z buraka czy do postów dr Dąbrowskiej, to w Lidlu widzę, że można zdobyć z dobrym składem. Wczoraj wypuściłam vloga, takiego luźnego daily vlog i po prostu zedytowałam jedną rzecz już w edytorze w YouTubie i on to bardzo źle zedytował, więc mówię sobie, a usunę ten film i wgram go na nowo. Co się okazało, z automatu usunęłam wszystkie pliki, jakie są tylko możliwe na moim komputerze. Nawet nie ma ich w koszu, po prostu zostały trwale usunięte. Usunęłam z YouTube'a, zanim sprawdziłam, czy te pliki mam i teraz nie mam. Kompletnie nic, nie mam żadnego materiału, także interesująco. Próbowałam to odzyskać wczoraj przez kilka godzin, ale niestety się nie udało. It is what it is, czyli jest jak jest, zaakceptuj ten stan. Czy się będę denerwować, czy się będę smucić, to nie zmieni faktu tego, że nie mam ani filmu, ani plików. Jako że dostałam wczoraj bardzo dużo jedzenia od rodziców, więc będę to zużywała sobie stopniowo. Mam dzisiaj zupę buraczaną z ziemniaczkami, po prostu uwielbiam zupę z buraka. Mam również pierogi. 3, 2, 1, akcja. Co przyniosłeś?
Chleb.
Ciepły?
Ale nie chciałem kroić, więc jest jakoś świeży.
Aha. Świeżutki. Zapach polskiego chleba na zakwasie. W ogóle ta firma Kłos, ja już mówiłam we wcześniejszych vlogach z Polski, tam parę miesięcy temu, że właśnie jak sobie wejdziecie na tą firmę, jeżeli macie ją w ogóle w okolicy, to sprawdźcie, wejdźcie sobie na stronę, to oni tam piszą, że to jest po prostu chleb na zakwasie, także pachnie przepięknie, smakuje cudownie, ja jestem zachwycona.
Te trzy dostaniesz.
Smacznego.
Właśnie wybrałam się na mini zakupki, kupić coś dobrego. <laughs> Idę do Agory, korzystając też z przepięknej pogody. Spacerek, cudowna wiosna, jest wspaniale. <laughs> Of course, idę do Hebe. Trzeba obczaić, co tam mają fajnego. Kosmetyki aloesowe. Wszystkie mają bardzo fajny skład i są takie lekkie, więc jeżeli szukacie czegoś na lato, to te aloesowe będą bardzo fajne. Tutaj moja ulubiona seria Biolaven. Uzdrowisko tak samo, bardzo fajne składy, super naturalne kremy, 98% naturalnych składników. Kochany retinol, znakomi. Jeżeli chcecie sobie zrobić kurację retinolową, ale to dopiero na jesień, to te produkty są rewelacyjne. W Rossmannie patrzcie, co znalazłam. Kwas azelainowy, który będzie idealny na lato, właśnie do skóry mieszanej, tłustej. Też taki właśnie normalizujący, złuszczający, ale jest świetny właśnie na lato. Można go stosować, bo retinolu na przykład nie, więc od razu go biorę. Ma tylko 3%. Chciałam kupić taki Skinimal 10%, ale nigdzie nie jest dostępny, więc biorę to. Oh my gosh, jak pada deszcz! Schowałam się. <laughs> Oh my gosh, ale zaczęło lać. W marcu jak w garcu. Ledwo dotarłam do domu, od razu rzuciłam całe pranie, znaczy wszystkie ubrania do prania, bo były mokre, przesączone. Muszę sobie zrobić teraz ciepłą herbatkę, mam pierogi, więc sobie upiekę pierogi. Czyż to nie wygląda przepięknie? I jestem w Biedronce i takie tutaj są fajne rzeczy jak hydrolat z melisy, olej ze słodkich migdałów 100% naturalny, płatki pod oczy, najlepsze na świecie, płyny micelarne, 99% naturalnych składników. W Biedronce oczywiście jeszcze jest Faceboom. W zależności od Biedronki jest różny asortyment, ale ten krem do twarzy i pod oczy jest super, więc bierzcie. Tutaj mamy więcej tych bakuchioli. Wiem, że też są serum dostępne w Biedronce, ale tak jak mówię, różne Różny asortyment tutaj Chrono Age, ale mają tylko na dzień, a mnie by się przydał teraz na noc. Znalazłam również podkład krem BB z Facebooma za 9,90. Też ciekawa jestem, ma bardzo fajny skład, więc to akurat sobie wezmę na przetestowanie. Takie podkłady z Lirene z witaminą C i jak teraz wstępnie tak przeczytałam skład na szybciutko, to wygląda, że tam nie ma ani silikonów, ani nic, co by było jakimś takim mikroplastikiem. Wygląda obiecująco, muszę dokładnie sprawdzić skład, jakby co, to po niego wrócę, bo jestem ciekawa. Właśnie szukam sobie musli bez cukru i znalazłam coś takiego, nie wiem, czy to miałam. Chyba ostatnio miałam z tej firmy Vitanella, ale teraz wszystkie są z cukrem i niestety nie ma tego, co ja chcę. Zakupy poczynione, ja w ogóle muszę zrobić sobie zapasy kosmetyków, które potem będę wysyłała do Anglii, bo jak tutaj jestem, no to kupię sobie w Biedronce krem, który kosztuje 17 zł, czy podkład, który jest za 9,90, czyli to kosztuje po prostu 2 funty w przeliczeniu. Jak jestem w Anglii, to ja potem za taki krem muszę dać 6-7 funtów. 3-4 razy tyle. Więc póki tu jestem, robię sobie zapasy, mam taką reklamóweczkę, tam wszystko sobie wkładam i potem będę <laughs> wysyłała całą pakę. Pół drogerii wyślę sobie i będę miała zapasy. I teraz są fajne promocje i w Rossmannie, i w Hebe, więc korzystam jak się da, czyli te kosmetyki mam po prostu jeszcze, jeszcze taniej. Dzisiaj mój dzień zaczynam od zakwasu z buraka. Mam kilka rodzajów tutaj dodatków. Mam moje ulubione masło orzechowe, o którym już wspominałam wiele razy. Ostatnimi czasy kokosowe, które po prostu uwielbiam kokos. I wczoraj dostałam właśnie takie masełko z orzechów laskowych, więc to może być pyszne, tak czuję. I ja chyba skuszę się teraz na to. Zobaczymy. Tak to oto wygląda. Masło jest po prostu przepyszne. Ciężko je było rozmieszać, dalej nie jest do końca rozmieszane, jak widzicie. Tutaj jest dużo tego oleju. Jeśli macie jakiś patent, jak rozmieszać masło orzechowe, to dajcie znać. Czas na barszczyk. Mam barszcz, dostałam ziemniaczki, jajka się już gotują i to będzie mój najlepszy lunch ever. W ogóle to kocham taki właśnie barszcz zabielany z dużą ilością buraków i tak samo botwinkę. Dajcie znać, czy kochacie takie zupy. Oh my gosh, najlepsze zupy na świecie. Moje wiejskie jajeczka.
Przyjechaliśmy do Katowic, bo mamy ochotę na kawę. Jest tutaj fajna kawiarenka Etno, nasza ulubiona, mają przepyszną kawę. I oczywiście idę do kawiarenki bez cukru, bo mam ochotę na brioszkę, mam ochotę na coś bezcukrowego. Tam oni robią na ksylitolu albo na erytrytolu. Także to jest idealne miejsce dla mnie. Także się cieszę, mam nadzieję, że będą jeszcze brioszki, bo mają przeróżne smaki zawsze, w zależności od miesiąca, od tego, co jest akurat sezonowym owocem. Także zawsze jest coś innego, więc trzymamy kciuki, aby coś było. A jak nie, to wezmę sobie jakieś ciacho i tyle, no. Nie mają już brioszek. Że nie mieli tego, co chciałam, to bierzemy sobie tą. To jest taka wuzetka kremowa, no. I tutaj jest cały skład erytrytol, ksylitol, mascarpone, śmietanka, więc kaloryczne, ale bardzo smaczne. Mamy cały komplet. Mamy kawki, mamy ciastko. To jest to. To jest nasze ciacho i ja robię pierwszy wgryz, bo mam ochotę spróbować.
Nie mówiłaś, jak się to ciacho nazywa, by the way.
DTŚ-ka.
DTŚ-ka. Ci, co są z Katowic i z okolic, zrozumieją, co to jest DTŚ-ka.
DTŚ-ka. Myślisz?
DTŚ-ka to jest dla tych spoza Katowic drogowa trasa średnicowa.
Aha, okej. <laughs> Także zróbmy test.
To jest nazwa drogi.
Dobra. Pyszna.
Trzypasmowa, jak DTŚ-ka. <laughs>
Pyszna.
No pyszna, pyszna.